Dzień dobry, Magdaleno.
Dzień dobry.
Proszę powiedz, jak to się stało, że zgłosiłaś się do programu grantowego Talenty Jutra?
Cóż, to trochę dużo w tym też przypadku, bo zobaczyłam reklamę Talentów Jutra na stronie na Facebooku, więc to już był taki pierwszy bodziec dla mnie, żeby się zgłosić. Kolejnym było to, że kojarzyłam już też ten program, ponieważ mój znajomy z Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu również brał w tym udział rok temu, więc kojarzyłam już ten program i to było kolejnym bodźcem, żeby się zgłosić. Plus też mam swój projekt, więc chciałabym jeszcze dołożyć cegiełkę do pracy naukowej, jaką prowadzę w tym momencie. Wszystkie te trzy czynniki wpłynęły na to, że ostatecznie wysłałam zgłoszenie.
I wysłałaś ten swój projekt, który prowadzisz. Jesteś laureatką tego programu, otrzymałaś grant. Możesz coś opowiedzieć o tym projekcie?
Tak, to ten projekt zakłada stworzenie jednego produktu, hydrożelu, który byłby nową formą terapii do leczenia raka skóry, w tym przypadku głównie czerniaka, który jest najbardziej złośliwym typem nowotworu skóry. Hydrożele byłyby o tyle unikalne, że posiadałyby związki przeciwnowotworowe produkowane przez grzyby endofityczne, czyli takie, które zamieszkują przestrzenie między- lub wewnątrzkomórkowe tkanek roślinnych. Byłby to proces po pierwsze bardzo prosty, ponieważ synteza takich hydrożeli jest dość prosta, ale jednocześnie niezwykle skuteczna i także byłaby rozwiązaniem przyjaznym środowisku, co też jest obecnie bardzo ważne i bardzo istotne, żeby jednak uciekać się w rozwiązania w tak zwane zielone cząsteczki, czyli po prostu pochodzenia naturalnego.
Czyli de facto nie wykorzystujemy leków w leczeniu, tylko substancje roślinne.
Można powiedzieć, że nie wykorzystujemy leków, ale bardziej bym tutaj sprecyzowała, że nie syntezujemy leków w laboratoriach chemicznych, tylko pozyskujemy związki aktywne, które zresztą niektóre z nich są już dobrze znane i stosowane w chemioterapiach. Używamy ich do produkcji hydrożeli, czyli pozyskujemy te związki z grzybów endofitycznych, które są znane zresztą z tego, że wytwarzają związki bioaktywne czy też metabolity wtórne o zastosowaniu biomedycznym, między innymi przeciwnowotworowym. I to jest o tyle ciekawe, że grzyby endofityczne wytwarzają nie tylko dobrze już znane związki, które są stosowane w chemioterapiach, na przykład paklitaksel, ale również związki, które są jeszcze przez nas nieodkryte. I to jest też celem tych badań, które prowadzę i też zamierzam prowadzić, żeby oprócz pozyskania dobrze znanych związków odnaleźć i opisać też te nowe.
A skąd pomysł, żeby akurat te substancje wykorzystać po pierwsze w leczeniu raka skóry, a po drugie zastosować je w hydrożelach?
Leczenie raka skóry jest złożonym procesem i niestety obecnie nie ma jednej skutecznej terapii w leczeniu raka skóry. Możemy wyróżnić usunięcie chirurgiczne raka, ale ono nie jest skuteczne, jeżeli mówimy już o wystąpieniu przerzutów. Oraz możemy także wyróżnić chemio- i immunoterapię, które również są skuteczne, ale wiążą się z szeregiem efektów ubocznych, między innymi mielosupresją, niedokrwieniem i wiele, wiele innych. Mogę tutaj wymieniać jeszcze, myślę, z godzinę na spokojnie. Ale nie ma terapii, która byłaby po pierwsze skuteczna i działałaby mimo wszystko na te komórki przerzutowe w krwiobiegu, ale działałaby także tak naprawdę miejscowo na tego raka. I rozwiązaniem byłaby więc terapia, która jest przezskórna i taka, w której te związki są uwalniane powoli. I rozwiązaniem tego jest jeden hydrożel, który był już wcześniej opisywany jako możliwa forma terapii raka skóry, gdzie właśnie te związki są uwalniane bardzo powoli ze względu na swoją strukturę, ale także jest to materiał biokompatybilny do ludzkiej tkanki właśnie skóry i ma wiele jeszcze innych pozytywnych cech. Jest poza tym także skuteczny i łatwy w zastosowaniu też. Trochę to wpłynie na komfort pacjenta samego, gdzie zamiast szeregu chemioterapii może otrzymać jeden skuteczny hydrożel.
A ten hydrożel ma jaką postać?
Ma on postać takiej, można, jakby to powiedzieć, prostokątnego materiału, który wygląda trochę jak opatrunek.
Mhm.
I zostałby on zastosowany poprzez przyłożenie go do samego raka i następnie ten dany pacjent by musiał go trzymać przez jakiś czas, żeby te składniki wszystkie uwolniły się.
Grant będziesz realizowała przez najbliższy rok. Co ma być efektem na koniec roku?
To efektem ma być wyprodukowanie hydrożelu, który byłby po pierwsze stabilny, po drugie biokompatybilny do tkanki właśnie nabłonkowej, ale także biodegradowalny i posiadający te związki przeciwnowotworowe z grzybów endofitycznych, które byłyby w nim zawieszone. I to wszystko skutkowałoby powstaniem jednego hydrożelu, który w przyszłości za zgodą Komisji Bioetycznej byłby przetestowany już klinicznie. To byłby mój tak naprawdę ostatni etap w produkcji hydrożeli.
Czy ten projekt zakłada już przetestowanie kliniczne, czy jeszcze nie?
Na początku chciałabym przetestować je na zwierzętach i ze względu na to, że jednak zwierzęta, w szczególności konie, bo na początku zakładałam przetestowanie go na koniach. Konie same w sobie rzadko chorują na czerniaki, więc hydrożel byłby przetestowany wtedy w kategoriach, czy jest biodegradowalny, czy nie i czy jest biokompatybilny, czy nie. Więc te dwa czynniki byłyby przetestowane na Wydziale Weterynarii, a potem prawdopodobnie mógłby być przetestowany już na ludzkiej tkance.
Jakie jest Twoje zawodowe marzenie?
Żeby tworzyć skuteczne terapie przeciwnowotworowe, żeby pomagać pacjentom właśnie w walce z nowotworami i żeby działać zarówno w laboratorium, jak i klinicznie, być może jako onkolog.
Czyli kierunek onkologia.
Tak.
Mhm. A powiedz proszę, co byś powiedziała osobom, które wahają się, czy złożyć grant w programie Talenty Jutra?
To szczerze, z całego serca bym im poleciła, bo jest to naprawdę wspaniałe doświadczenie. Po pierwsze doświadczenie w pisaniu wniosku, bo to też jest jakaś umiejętność, dość istotna, jeżeli ktoś chce i planuje działać naukowo, ale następnie sam wyjazd i możliwość spotkania się z ludźmi, którzy również złożyli wnioski o swoje projekty, to jest też niesamowite doświadczenie, bo po pierwsze można poznać tych ludzi, a każdy z nich ma swój projekt i on jest na swój sposób wyjątkowy i to naprawdę otwiera jakieś horyzonty, poszerza horyzonty i umożliwia też inne spojrzenie na naszą działalność naukową, być może jakieś zainspirowanie się do przyszłej pracy. Więc to jest po prostu niesamowite. Atmosfera też jest świetna, też jest możliwość poznania nie uczestników, a samych jurorów i same osoby, które organizują właśnie i są w Fundacji Empiria i Wiedza, więc to jest moim zdaniem świetne doświadczenie.
Super, bardzo Ci dziękuję. Życzę, żeby realizacja grantu spełniła Twoje oczekiwania.
Super, bardzo dziękuję.